Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną gość specjalny Kruk dziewięć.
Siemanko.
Jest z nim też.
Leon osiem. Tylko że ja obstawię...
Dobra, i dziś nie gra. On obstawia, kto wygra.
Nie gram.
Tylko na razie nie mów, dopiero jak wejdziemy już na mapę.
Dobra.
Dobra, startuję.
Jakby co, to ja wiem, kto
Dawaj.
Sekunda.
kontra kto jest, a więc...
No dobra. E, jak coś, to jako wyposażenie nie możemy brać tarczy. Okej?
I...
Okej.
A i plus jeden gadżet też nie.
No dobra.
Spoko. Biorę to. Dobra, ja już gotowość mam.
Ja też, dobra.
Dobra.
Lecimy z pierwszą rundą.
O ja.
Dobra, i ja myślę, że wygram Meg.
Ja też. Chodź tu. Teleportujemy się i jesteśmy. Dobra. I idziemy tu. Stań po drugiej stronie. Dobra, trzy, cztery.
Cztery. Najpierw się bijecie atakami.
Dobra.
Dobra, zaczynamy. Trzy, cztery.
Następna runda start.
Ej, ja nie dosięgam. Trzeba trochę wyjść.
Ty masz jeszcze ten. No, ty masz jeszcze małą formę.
Nie możemy się ruszać.
No spoko.
Nie, jak ja tego nie tra- Ja tak nie trafiałem.
Nie, nie. Źle obstawiłem. Ja już zacznę.
Dobra, zaczynamy, dobra.
Trzy, cztery, start.
<gasps>
Ajajaj.
Co jest?
O.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery, start.
Nie!
Jaki?
Meg przegrała.
Trzy, jeden. Teraz gadżety.
Nie, już bez gadżetów. Zero. Dobra, zaczynamy. Dobra. Ja biegnę tu. Pół. Pół. Dobra. Na bliziutko, chodź. No ej!
Czekaj, a dobra. To się ulecz.
No.
Trzy, cztery, start.
Maisie to the rescue.
Trzy, cztery, start.
Odliczaj.
A to nie miało być teraz z sultami?
Odliczaj.
Trzy, cztery.
No czemu ty się ruszasz?
Było bez ruszania, Bartek.
Trzy, cztery. Trzy, cztery.
No, trzy, cztery, start.
Ha! Użysz, kurde. Odliczaj.
Trzy, cztery.
Pół, pół, pół. Maisie wygrała.
No.
Ja miałem gadżet boj na ratunek.
No, używać wszystkiego teraz.
Dobra, następne, następne. Nie, nie wszystkiego. <laughs>
Nie, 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 nie. To jest niesprawiedliwe.
Masz więcej H P.
Ja?
Nie.
Bartoszek.
Bartek.
Dawaj.
Dobrze, ale...
Trzy, cztery.
Ej, nagrałeś?
Jest! Jest! Ej, jak ty blisko byłeś. Ty, ty już strzelałeś, czy mi się tylko wydawało?
Trzy, cztery.
<laughs>
Trzy, cztery.
Dobra, Chester wygrał.
Dobra.
Albo nie, dokończmy sobie tak, for fun. Ma, wykorzystajmy ci ten czas.
For fun ostatnie, ostatnie starcie solo jest. To zacznij już nagrywać.
No ja już nagrywam.
Hmm.
Teraz akurat nie przycinałem. I ten odcinek będzie trwał tylko cztery minuty.
Dobra. E, no to teraz jest takie starcie solo na luzie.
Puh! A masz.
Robimy byle co.
Ja ci się dam uleczyć. Będę dobry. Kurde, złapał mnie. Mm.
Nie, gramy w hide and seeka. Janek się idzie chować.
No do, dobra, no chowam się.
W krzaki albo jedno, albo drugie.
Nie, byle gdzie.
Byle gdzie, a ja muszę go znaleźć.
Wygracie w tym? No.
Mm, dawaj.
Dobra, to lecę szukać. Lecę hancić.
Dobra, no to kończymy. Do zobaczenia w następnym odcinku.
To nara.